Dzień dobry, tydzień temu mówiliśmy o argumencie ontologicznym na rzecz istnienia Boga. Mówiliśmy o tym, że jest to dosyć prosty argument i może niektórym się wydawać, że dosyć prosto go obalić. Ale czy na pewno? Ponownie zajrzymy dzisiaj do książki Dwa skrzydła o relacji wiary z rozumem Briana Claytona i Douglasa Kriesa. No i tam właśnie spróbujemy przyjrzeć się tym zarzutom wobec argumentu ontologicznego. Pierwszy zarzut wobec tego argumentu jest taki, że popełnia się błąd przejścia od pojęcia do faktycznego istnienia. Przecież z samego faktu pomyślenia o wspaniałym deserze lodowym nie wynika, że on istnieje. Zaraz po ogłoszeniu argumentu pewien mnich o imieniu, którego nie wypowiem, Gaulino, to jest francuskie imię, nie wypowiem tego, skrytykował go w podobny sposób. Użył przykładu wyspy, tak wspaniałej, że nie można wymyślić od niej wspanialszej. I dowodził, że z samego faktu, iż jesteśmy w stanie wyobrazić sobie taką wyspę, nie wynika, że ona istnieje. Jednak zarzut tegoż mnicha, inne podobne, tak jak na przykład z deserem lodowym, zdradzają niezrozumienie istoty argumentu Anselma. Jeśli argument ontologiczny działa, to działa tylko wobec jednego pojęcia, a mianowicie pojęcia tego, ponad co nic większego nie można pomyśleć. Argument działa tylko wobec tego, co jest absolutnie największe. Zawsze można sobie wyobrazić wspanialszy deser lodowy, na przykład ilościowo większy, albo z dodatkiem wisienki lub jeszcze z większą polewą czekoladową. A jeśli wyspa tegoż mnicha <laughs> byłaby ze złota, zawsze można by wyobrazić sobie jeszcze większą złotą wyspę. Desery lodowe i wyspy są ponadto bytami materialnymi, zatem ograniczonymi czasowo i przestrzennie. Nigdy nie będą mogły być największe w absolutnym sensie tego słowa. Druga krytyka argumentu ontologicznego podważa przesłankę stwierdzającą, że posiadamy w umyśle ideę tego, ponad co nic większego nie można pomyśleć. Pojęcie to jest charakteryzowane w argumencie bardzo ostrożnie, tak aby nie przypisywać mu jakiejkolwiek konkretnej treści. Przykładowo, nie mówi nam ono, jak rozumieć wielkość. Można byłoby więc się zapytać, czym właściwie jest owo pojęcie, które nie będzie oznaczało czegoś największego, póki nie dodamy do niego istnienia. Pojęcie to jest w najlepszym wypadku bardzo mętne, ale sam fakt, że mamy problem z jego zrozumieniem, nie oznacza oczywiście, że jest ono błędne. Z drugiej strony, skoro nie jest dla nas jasne, to trudno niektórym na nie po prostu przystać. Zazwyczaj, kiedy nie rozumiemy jednak pewnych pojęć, dalsze studia nad nimi mogą je wyjaśnić, do czego zresztą zachęcają autorzy książki. Trzecią sporną kwestią argumentu jest znaczenie pojęcia istnienia.
Linia argumentacyjna świętego Anselma prowadzi nas do pomyślenia sobie pojęcia istniejącego wewnątrz naszego umysłu, do pomyślenia tego, co musi istnieć na zewnątrz umysłu. Oczywiście teiści odrzucają myśl, że Bóg jest materialny, zatem Bóg nie może w dosłownym sensie tych terminów istnieć wewnątrz bądź na zewnątrz czegokolwiek. Argument wymaga więc dalszych objaśnień odnośnie tego, jak rozumie się w nim słowo istnienie. I chociaż na pierwszy rzut oka argument wydaje się łudząco prosty, to w ciągu minionych stuleci jego obrona i krytyka była obszerna i skomplikowana. Odrzucał go, czyli ten argument, m.in. święty Tomasz z Akwinu, tak samo jak David Hume czy Immanuel Kant. Z drugiej strony bronił go Kartezjusz, czy w pewnej wersji Hegel. Argument ten do dziś posiada imponujących stronników, chociaż zdaniem Kriesa i Claytona większość współczesnych filozofów go odrzuca. Aczkolwiek rzadko kiedy są oni w stanie wykazać powody tej decyzji. Jeżeli chcecie więcej dowiedzieć się o argumencie ontologicznym, a także innych argumentach na rzecz istnienia Boga, to zapraszamy do lektury książki Dwa skrzydła o relacji wiary z rozumem Briana Claytona i Douglasa Kriesa. Znajdziecie ją w naszej księgarni kontragentines.pl, a o argumencie ontologicznym i o książce opowiadała Małgorzata Madej.